Pan chciał coś spytać.
Nazywam się Kazimierz Solarz, jestem rolnikiem, jestem bezpartyjny, nie biorę udziału tutaj w kampanii wyborczej w tej gminie, tak żeby było to jasne. Nie zauważyłem, żeby PSL jako przedstawiciel właściwie ruchu ludowego i rolników działał, robił cokolwiek w stronę małych i średnich rolników. Wprost przeciwnie, działa tylko i wyłącznie ostatnio w stronę rolników dużych czy wielkoobszarowych, jak ich tam zwać. Dlatego jestem zdziwiony w ogóle takim podejściem, dlatego że tej wielkoprzemysłowej produkcji rolnej mamy na świecie dużo i w tej chwili się szuka tej żywności zdrowej, natomiast gospodarstwa te wielkoobszarowe nie są w stanie dostarczyć takiej żywności, dlatego że wiadomo, że to jest związane z mechanizacją, mechanizacja równa się chemizacja, więc tylko i wyłącznie te mniejsze gospodarstwa są w stanie takiej żywności dostarczyć i której się w tej chwili poszukuje. Dlatego nie rozumiem, dlaczego PSL nic w tą stronę nie robi. To jest pierwsze pytanie. Drugie, mój wuj, mój stryj są twórcami prawa spółdzielczego, dzięki któremu w tej chwili świetnie funkcjonuje rolnictwo na zachodzie Europy. Nie zauważyłem, żeby PSL tutaj dążył do wzmocnienia spółdzielczości, która byłaby w stanie właśnie między innymi pomóc tym drobnym i średnim rolnikom. Trzecie pytanie. Mówił Pan tutaj o rozwoju infrastruktury. W tej chwili widzę, że środki zostały skierowane na przykład na budowę drogi w kierunku, czyli czteropasmówki w kierunku Gdańska. Natomiast tutaj w Świnoujściu się buduje gazoport, czyli będzie bardzo ważne zorganizowanie prawidłowego i dobrego transportu. I wygląda na to, że trójka została odłożona, przynajmniej ta część w niebyt. Tutaj bardzo ważny jest, ponieważ głównie te gminy żyją z ruchu turystycznego, bardzo ważny jest dojazd latem. Praktycznie są korki, jest utrudniony i dojazd, i powrót. Korki to jest coś naturalnego i normalnego tutaj w lato, a można by było tego uniknąć i ułatwić życie tym gminom. I jeszcze jedna rzecz. Mówi Pan o różnych tak, sposobach dofinansowania rodzin biednych. Koszt jakiegokolwiek dofinansowania w dobrze zorganizowanym kraju to jest co najmniej 40%. Czy nie prościej byłoby zostawić, podnieść ten próg, od którego się zaczyna opodatkowywanie i zostawić to w rękach ludzi? W tym momencie ci ludzie mieliby do dyspozycji więcej pieniędzy, a na dodatek obciążałoby to w mniejszym stopniu państwo.
Dobrze.
Jeśli chodzi o politykę rodzinną, to ostatnie pytanie. Na pewno bardzo ważne jest to, żeby ulgi podatkowe, które są dostępne, były realnie dostępne.
Głównie chodzi o ten próg, od którego się zaczyna opodatkowanie. U nas jest abstrakcyjny.
Tylko się zmieniło. Teraz na zeszłym parlamencie, 2 tygodnie temu, przyjęta została ustawa dotycząca zmian podatkowych. Po pierwsze, zwiększenie ulgi na trzecie, na czwarte dziecko o 20% i urealnienie ulg. O tym, o czym Pan mówi, bo były ulgi, osoby nie miały dochodu i nie mogły z tej ulgi korzystać. Miał ktoś przyznaną na przykład ulgę 2000 zł za dzieci, ale dochody mu pozwalały tylko na odliczenie 200 zł. Czyli można powiedzieć w skrócie 1800 zł gdzieś przepadało, było nie do wykorzystania. Teraz te 1800 zł już w 2015 roku trafi na konto rodziców. Będzie jak gdyby zwrot, nawet jeżeli ten dochód nie pozwalał na odliczenie tej kwoty. To jest zasadnicza zmiana i podniesienie ulgi, ale i możliwość realnego skorzystania z tych wszystkich, których dochód nie pozwalał na pełne odliczenie ulgi. To idzie w tym kierunku, o którym Pan mówi. Urealnienia możliwości korzystania z różnego rodzaju dochodu uprawniającego do pełnego odliczenia. I rozumiem, że o...
Może jeszcze, ale to mimo wszystko idzie jednak cały czas, że biurokracja w jakiś tam sposób będzie dawała to z tej strony, to z tamtej. Tymczasem najprostszą metodą byłoby, gdyby państwo zaczynało pobierać podatek od momentu, kiedy człowiek za te zarobione pieniądze się w stanie utrzymać. I dopiero powyżej tego poziomu by pobierało podatek. W tym momencie uniknęlibyśmy tych kosztów biurokratycznych, które wynoszą co najmniej 40% w dobrze zorganizowanym państwie. U nas podejrzewam, że będzie to w granicy między 60 a 80.
Tu nie, akurat to będzie bardzo prosta operacja wykonywana automatycznie.
Ale to byłaby najprostsza, zlikwidowałoby się duże obciążenie biurokratyczne państwa i jednocześnie można byłoby...
Dziękuję bardzo. Ja tu mam inne zdanie. Tu powiem szczerze, bo rozmawiamy szczerze, mam inne zdanie. Uważam, że wzrost i urealnienie tej ulgi jest bardzo dobrym pomysłem, który jest możliwy do realizacji bardzo szybko i daje szansę.
Ale to byłaby metoda najprostsza, najmniej kosztowna, najmniej biurokracji by pochłaniała.
Każdy ma prawo do swoich poglądów też na ekonomię i cieszę się, że możemy sobie o nich podyskutować i się wymienić, bo to jest zawsze inspirujące.
Tutaj chciałbym Pana w ten sposób uspokoić. Natomiast jeżeli chodzi o
Ale to się nie przekłada na zabezpieczenie pieniędzy.
w tej chwili, to ta inwestycja będzie kosztowała 1 800 000 000 złotych. To jest inwestycja tylko, którą możemy zrobić ze środków centralnych. Samorząd województwa nie jest w stanie tego podołać, zwłaszcza jeżeli mniej więcej budżet roczny z województwa, całego województwa na wszystkie działania, które ma, miliard złotych, z czego co dziesiątą złotówkę oddajemy na nasze koleje regionalne, także Państwo sobie świetnie z tego zdajecie sprawę.